Skręcając z pasa ruchu na przykład w lewo, możemy zająć po skręcie dowolny pas, czyli ten pojazd czerwony może zająć zarówno 1, 2, jak i 3. Pojawiają się pytania, co się dzieje, jeżeli samochody pozajeżdżałyby sobie drogę. No po pierwsze, w lewo możemy skręcić tylko z pasa tego środkowego. Z tego pasa nie możemy skręcać w lewo, także stąd nikt nam drogi nie zajedzie. Jeżeli będzie za nami drugi samochód, no to przypominam też, że jest przepis, że nie można wyprzedzać pojazdu tutaj na skrzyżowaniu. Także jeżeli my będziemy wjeżdżać na pas 2, a ten samochód za nami chciałby szybciej przejechać gdzieś na pas 3, tak żebyśmy skrzyżowali nasze drogi, no to on łamie przepisy. Także tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś komuś zajedzie drogę, ponieważ no, złamałby przepisy, nie można wyprzedzać. Także spokojnie po prostu po skręcie możemy zająć pas 1, 2 lub 3, ale należy zająć go od razu, czyli jak jedziemy na pas 2, to jedziemy od razu na pas 2, a nie w taki sposób, że wjeżdżamy tu na pas 1 i tak trochę zaraz za skrzyżowaniem przejeżdżamy na pas 2, bo to już by było nieprawidłowo. Czyli jeżeli pojazd zajmie pas 1, a zaraz za nim drugi pojazd zajmie pas 2, no to one już mają pozajmowane swoje pasy ruchu i przejazd z jednego pasa na drugi byłoby już zmianą pasa ruchu, czyli trzeba by było ustąpić pierwszeństwa temu pojazdowi, który na tym pasie już się znajduje. Także trzeba jechać po prostu bardzo dokładnie i od razu zajmować ten pas ruchu, który chcemy zająć docelowo. Czyli jeżeli na przykład skręcam w lewo, a później będę skręcał w prawo, to od razu zajmę pas ruchu prawy. Chyba żebym na przykład zobaczył, że tu są zaparkowane samochody i się nie da obok nich przejechać, to zajmę pas środkowy, żeby ominąć samochody, a później dopiero zająć pas prawy. Jeżeli skręcam w lewo, a później znowu będę jechał w lewo, to zajmę pas numer 1.